Bądź pozdrowiony. Kim jesteś, panie?
Nie lękaj się, Mario. Bóg mnie do ciebie przysyła. Przybywam z dobrą nowiną. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a jego panowaniu nie będzie końca.
Jakże mi się to stanie, skoro nie mam męża?
Mario, ufaj Bogu Najwyższemu. Bóg cię wybrał i obdarzył łaską za twoje oddane serce i szlachetną duszyczkę. Wszystko będzie dobrze. Zaopiekuje się tobą Józef z Nazaretu.
W ciąży, bez męża. Posłuchaj, to nie nasza sprawa. Chodźmy stąd. Masz rację, lepiej stąd chodźmy, póki nie jest za późno.
Popoczniesz króla nad królem, a nad Emanuel. Nie trwóż się, o Mario Lilio, Dzieciątko święte powijesz, siankiem mu żłóbek pościelesz, miłość niewinna w Betlejem. Ramiona cieszyć się będą, muzyką chwalić kolędą, pić będą niskie pokłony przed Twoim wielkorodzonym, wielkorodonym.
Się tak, trzeba znaleźć tę kobietę, znaleźć i zabić ją. Zabić ją i jej nienarodzone dziecko. Pamiętajcie, za zdradę pójdziecie pod topór.
O mnie się nie martw, Mario. Wszystko bym tobie oddał, abyś tylko w zdrowiu dotarła do Betlejem.
Dobry człowiek z ciebie, mój mężu. Jestem zmęczona, ale dobrze się czuję.
Wielka szkoda, że spis odbywa się właśnie teraz. Jezus powinien narodzić się między swoimi, w naszym domu w Nazaret.
Pokładaj nadzieję w Bogu, Józefie. On dał mi siłę. Bóg ma swój plan i wszystko wiedzie ku najlepszemu. Miałam wiele szczęścia, że dobrzy ludzie po drodze użyczyli mi osiołka. Ach, jak dobrze, że tyle życzliwości jest wokół.
Mario, święta kobieta z ciebie. Wędrujemy już od 6 dni, a ty na nic się nie skarżysz i zachowujesz pogodę ducha.
Patrz, Józefie, tam, w oddali, chyba widzę światełka.
Tak, z pewnością to Betlejem. Jesteśmy uratowani.
Widzisz, mówiłam ci, ufajmy Panu.
Zaraz zjemy dobrą wieczerzę i odpoczniemy w ciepłym i czystym łóżku. Należy nam się po ciężkiej i dalekiej wędrówce. Mario, czy wszystko dobrze? Co czujesz? Czy zbliża się rozwiązanie?
Już dobrze, dobrze, to chwilowe, już mi lepiej.
Gospodarzu, czy masz jeszcze wolną kwaterę?
A może i się coś znajdzie, ale policzę drożej, bo dziś wolna kwatera to chodliwy towar, a ja chcę zarobić.
Niech będzie drożej, trudno. Moja żona jest przy nadziei, bardzo się o nią martwię.
Czyś ty zgłupiał, stary?
Czego chcesz, kobieto?
Zobacz, ona lada chwila urodzi. Komu potrzebny ten kłopot? Będzie trzeba wzywać kogoś do porodu. Lepiej poczekać na lepszych gości. Ot co?
Co racja, to racja. Nie mam noclegu, pomyliłem się. Idź szukaj dalej, u mnie noclegu nie dostaniesz.
Gospodarzu, podpowiedz mi proszę, gdzie tu można przenocować?
Dzisiaj to już chyba nigdzie.
Co mam robić? Jak chronić Marię? Wędrujemy już od 6 dni. Przybyliśmy aż z Galilei, z miasta Nazaret. To ponad 150 kilometrów stąd. Żona moja dzielnie sobie radzi, ale widzę, że jest już u kresu sił. Oddałbym wszystko, aby dziecko narodziło się w ciepłym, czystym łóżku. Cóż mi teraz począć? Chyba nie mam wyjścia. Będziemy musieli spać w stajence za gospodą. Tylko jak ja powiem żonie, że ma spać w jakiejś szopce? Miała mieć we mnie wsparcie, bezpieczeństwo i opiekę.
Józefie, nie martw się, to nic takiego. Nie będziemy tam sami. Będą baranki i owieczki. Przynajmniej będzie cieplutko. Zobaczysz, mężu, to będzie niezwykła noc. Zapamiętamy ją na zawsze.
Obyś miała rację.
Widzieliście tę kobietę?
Tak, królu, widzieliśmy ją.
Zabiliście ją?
Nie, Najjaśniejszy panie.
Jak to? Jakim prawem nie wykonaliście mojego rozkazu?
Posłuchaj, panie, ta niewiasta była niezwykła. Miała w oczach coś takiego.
W jej oczach była tak wielka dobroć, Panie, z jaką w życiu się jeszcze nie spotkaliśmy.
Macie natychmiast ją tu przyprowadzić, żywą lub martwą, wszystko jedno, natychmiast.
Panie, gdybyś zobaczył tę niewiastę, wszystko byś zrozumiał.
Panie, ta niewiasta jest silna jak lew.
Żółty, niebo dziecinny, aniołowie staje nagle, uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
Aniołowie staje nagle, uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
Oto Jezus, Syn Boży, Zbawiciel świata.
Spójrz, coś niezwykłego się wydarzyło.
Czy ja dobrze widzę? Aniołowie przybyli na ziemię?
Chyba jakiś cud nad cudami się ziścił.
Podejdźmy troszkę bliżej.
Jaki blask bije z szopki.
Moje serce przepełnia wielka radość. Sama nie wiem dlaczego.
Nie lękajcie się, pasterze, nie przychylajcie twarzy. Ja posłaniec dobrej wierzy, jest radosną rękę Pan. Jest radosną rękę Pan.
Pasterze, nie lękajcie się. Porzućcie swe troski i przybywajcie do szopki. Oddajcie pokłon Jezusowi.
Jedni królowie, niejedni prorocy przepowiadali. Długo wszyscy oczekiwali, ale warto było czekać. Nareszcie się stało.
I dziecięcy głos rozbrzmiewający wśród nocnej ciszy to głos Pana naszego, Jezusa Chrystusa.
To głos naszego Pana. Cieszmy się i radujmy się nim.
Szczęśliwy nam dzień dziś nastał. Dobrzy ludzie, jesteście świadkami cudu. Oto w tej małej, ubogiej szopce narodził się Zbawiciel świata. On da nam wiarę, która potrafi góry przenosić. On przyniesie nam nadzieję, która rozjaśni nasze dusze. On da nam miłość, która zagości w sercach tych, którzy w Niego uwierzą.
Ludzie, przybywajcie, Składajcie hołd Panu.
Ludzie, ludzie, cud nad cudami, król prawdziwy, król się narodził.
Ludzie, ludzie, chodźmy wszyscy do stajenki tam, powitajmy świętą
Jeden. Wielka gwiazda świeci nad światem.
Jaka jasna, jak wysoko świeci, oświetla całą ziemię.
Ojej,
A cóż to za dostojnicy idą? Jakie mają ogromne skrzynie z darami.
To musi być wielki król, skoro tacy goście do niego przybyli.
Baltazarze, Melchiorze, zdaje się, że dotarliśmy na miejsce.
Bądźcie pozdrowieni, królowie.
Bądź pozdrowiony, nie czujemy się królami. Jesteśmy mędrcami ze wschodu. Od dawna liczyliśmy lata, miesiące, dni do narodzenia Jezusa Chrystusa.
I nareszcie się stało. Doczekaliśmy się. Dobrzy ludzie, zróbcie nam miejsce. My także chcemy oddać pokłon Najjaśniejszemu Panu.
Panie, jak tu trafiliście?
Skąd wiedzieliście, że właśnie w tej małej szopce narodzi się król?
Gwiazda betlejemska nas tu przywiodła, dobry człowieku.
Witaj, Mario, Matko Króla nad Królami, bądź pozdrowiony, Józefie. Przyjmij mój pokłon, Jezusie. Przybywam z daleka, przynoszę Ci złoto, dar dla Króla.
Witaj, święta rodzino. Przyjmij mój pokłon, a wraz z nim bezcenną mirrę w kolorze bursztynu. Jest delikatnie zebrana z drzewa balsamicznego. Niech służy Tobie, Panie, i Twojej rodzinie.
Składam Ci pokłon, Najjaśniejszy Panie. I wam, Mario Józefie. Przynoszę też kadzidło, prezent godny władcy. Niech jego wonny cytrusowy zapach wzmacnia i uzdrawia waszą rodzinę.
Narodził się król nad królami.
Cóż za radość, Pan nasz przybył na ziemię i jest dziś pośród nas.
Pasterze, królowie i wy, wspaniali goście, oto dziś sam Bóg zamieszkał między nami. Idźcie i głoście dobrą nowinę. Oto Syn Boży, Pan wszelkiego stworzenia, Zbawiciel świata.
Dobry światowi, bo dziś nowa dziś, pokój ludziom dobrej woli.
Otwórz oczy, znów się zwróć, z mroku czarnej melancholii, i ptaszecy głosem nut, pokój ludziom dobrej woli.
W końcu patrz, przyciął się szeroka rzeka jak drogi, spoza gór, spoza rzek, spoza łąk i miłych łąki.
Spoza leśnych stepów cisz, jakby dzwony stąd dzwoniły i mówiły światu słysz, nic się nie bój, świecie miły. Niech cię głowa już nie boli, niech cię smutna myśl nie trapi, bo dziś, pokój ludziom dobrej woli. Nową drogę zacznij stąd, już za tobą dni niedoli. Dzisiaj dzień wesołych świąt, pokój ludziom dobrej woli.
Tak po cichu i powoli, jakby śniegiem po cichu, choćby dziś, w tym jednym dniu.
Pokój ludziom dobrej woli. Od teraz wszystko się zmieni. On jest chlebem życia. Kto w Niego wierzy, żyć będzie wiecznie.
I powiem wam, że choćby minęło nawet i 2000 lat i wiele, wiele więcej, to prawda o Jezusie przetrwa. Będziemy nieśli ją w swoich sercach i w słowach naszych. I przekażemy ją swoim dzieciom, a one powiedzą następnym pokoleniom. I tak aż po wiek wieków. Chwała Panu Najwyższemu.
Dał nam Bóg, dobry Bóg dał nam Ciebie na chwilę. Dał nam Bóg, dobry Bóg dał nam Ciebie w tę noc. A żebyś chciał, żebyś mógł zrobić jeden ten cud, żeby miłość wyrosła w nas.
Śpi, niech cię matka utuli. Teraz śpi, teraz śpi, jeszcze wstawać nie czas. Przyjdzie dzień, taki dzień, kiedy staniesz na wzgórzu, żeby zbawić nasz cały świat. Teraz śpi, teraz śpi, niech cię matka utuli. Teraz śpi, teraz śpi, jeszcze wstawać nie czas. Przyjdzie dzień, taki dzień, kiedy staniesz na wzgórzu, żeby zbawić nasz cały świat. Nam Bóg, dobry Bóg dał nam ziemię i tyle. Choćby chciał, choćby mógł, więcej nie mógł nam dać. Za to my właśnie dziękujemy dziś Ci, za ten wielki miłości dar. Teraz śpi, teraz śpi, niech cię matka utuli. Teraz śpi, teraz śpi, jeszcze wstawać nie czas. Przyjdzie dzień, taki dzień, kiedy staniesz na wzgórzu, żeby zbawić nasz cały świat. Teraz śpi, teraz śpi, niech cię matka utuli. Teraz śpi, teraz śpi, jeszcze wstawać nie czas. Przyjdzie dzień, taki dzień, kiedy staniesz na wzgórzu, żeby zbawić nasz cały świat.